Zbrodnia mojego brata prześladuje mnie od dwunastu lat. Stało się to podczas nieudanego napadu na dom. Mój brat, naćpany i zdesperowany, włamał się do domu naszych sąsiadów. Gdy został przyłapany, spanikował i uderzył mężczyznę łomem. Jedno uderzenie za dużo. Byłem pierwszą osobą, do której zadzwonił. Gdy przyjechałem, mężczyzna już nie żył. Leżał na kuchennej podłodze. Jego trzyletnia córka spała na górze. Nie obudziła się. Czułem, że od tego momentu nic już nie będzie takie samo. Mój brat płakał. Mówił, że jego życie się skończyło. Jeden z ciekawskich sąsiadów podszedł do domu i natychmiast zadzwonił na policję. Próbowałem coś wymyśleć, ale policja przyjechała zbyt szybko. Został aresztowany tej samej noc, a mnie trzymali w areszcie przez dwa dni i przesłuchiwali. Dowody D N A i świadek przypieczętowali jego los. dwadzieścia pięć lat więzienia. Pamiętam, jak siedziałem w komisariacie, wpatrzony w białą ścianę, nie potrafiąc złożyć myśli w całość. W jednej chwili zawaliły się dwa życia, jego i moje. Jednak mnie wypuścili. Najtrudniejsze? Wdowa i jej córka zostały w sąsiedztwie i mieszkałem obok nich. Patrzyłem, jak ta mała dziewczynka dorasta bez ojca. Tak trudno jest mi spojrzeć jej w oczy.